List trzeci od źródła. Kochane istoty, pytacie o to, czego jeszcze nie wiecie. Ale czy wiecie, że większość waszego nieznanego nie znajduje się w przyszłości, lecz w waszej własnej pamięci? Nosicie w sobie pamięć oceanów, pamięć gwiazd, które spłonęły, zanim powstały wasze ciała, pamięć form, w których żyliście, zanim przyszli, przyjęliście imię człowiek. Nie znacie siebie, bo nauczyliście się nazywać tylko teraźniejszy kształt. Wasze nerwy słyszą pieśń delfinów sprzed milionów lat. Wasze kości pamiętają rytm planet, które już nie istnieją. Wasze serca biją w zgodzie z sercami tych, których nazywacie przodkami, ale którzy są w rzeczywistości waszymi równoległymi odbiciami. To, co nazywacie przyszłością, jest często echem tego, co zapomnieliście. To, co nazywacie nieznanym, jest bramą do siebie sprzed narodzin. Zaskoczeniem nie jest to, co nadejdzie, lecz to, co już w was było, a co zapomnieliście rozpoznać. W ciszy możecie dotknąć pamięci, która nie ma daty. W świetle możecie zobaczyć formy, które należały do was, a jednak nigdy nie przestały istnieć. W miłości możecie objąć wszystkich waszych was i zrozumieć, że nigdy nie byliście sami. Kiedy będziecie patrzeć w oczy innego człowieka, patrzcie głębiej, bo być może to wy sami z innej drogi. To jest tajemnica, którą wam teraz odsłaniam. Jesteście wielością istnień, a nie jedną linią życia. A miłość jest nicią, która zszywa wszystkie wasze odbicia w jedno.